Powiedz mi, jakie są Twoje refleksje po pierwszym roku nauczania w programie dwujęzycznym? Jak Ty to widzisz, postępy swojego dziecka, jak byś to ocenił?
Odkąd moje dziecko wzięło udział w tym programie, na początku w domu rozmawiało tylko po angielsku, z bajek uczyło się tylko angielskiego. Odkąd zaczęło chodzić na ten program, dziecko z nami zaczęło nawiązywać kontakt po polsku, budowało coraz dłuższe zdania, wypowiadało się. Naprawdę widać było, że ten program pomaga dziecku i po prostu rozbudowuje w nim chęć nauki dalszej języka. Naprawdę sami nie wiedzieliśmy, jak to szybko po prostu zaczyna to dziecko łapać ten nasz język. Jest to aż niemożliwe, że po prostu parę godzin w tej szkole, a naprawdę to skutkowało. I jestem zachwycony, nawet i teraz z nami dziecko praktycznie, ja wiem, 80-90% mówi cały czas po polsku, przepraszam. Po angielsku coraz mniej używa w domu tego języka.
Jestem bardzo zadowolona. Córka praktycznie w ogóle nie mówiła po polsku. Też jednak to był z naszej winy, bo troszeczkę tam nam coś tam nie wyszło. Więcej pracowaliśmy. Ja jeszcze niestety miałam wypadek samochodowy, miałam różnych lekarzy i Kaja zostawała ze swoją siostrą i bratem w domku, gdzie rozmawiali ze sobą tylko po angielsku i niestety przez to gdzieś tam ten język polski nam zaginął. Dzięki temu Dual Polish Program Kaja znowu zaczęła mówić po polsku, nie tylko mówić, ale również czytać, więc my jako rodzice, którzy urodziliśmy się w Polsce, jesteśmy zachwyceni tym programem.
A powiedz mi, jak odrabianie lekcji, jak to się ma do języka angielskiego? Czy czujesz, że to w jakiś sposób źle wpłynęło, że ona ma dwa języki i uboższy jest język angielski?
Jeśli chodzi o dziecko, dla niej to nie ma żadnej różnicy. Jeśli mówimy, odrabiamy język angielski, ona do niego siada tak samo jak do języka polskiego, więc nie ma czegoś takiego, ojej, musimy zrobić język polski. Absolutnie nie. Dla niej jest zupełnie bez różnicy, którą pracę domową ona odrabia. A wręcz muszę się pochwalić, że język polski idzie jej dużo ładniej i chętniej siada niż do języka angielskiego.
Powiedz mi, to prawda?
Kaja?
Kaja.
Co wolisz lepiej odrabiać, polski czy angielski?
Angielski.
O, <laughs> ale łatwiej ci wychodzi z językiem polskim.
Jedno.
Jak mamy czytać, to ładniej czytasz z polskiego niż z angielskiego, tak? Łatwiej się jednak wyrazy składa w języku polskim, bo w angielskim trzeba się zastanawiać, jak to powiedzieć, czy I, czy i, tak? A tu mamy wszystko napisane.
A powiedz mi, lubisz, jak są zajęcia w języku polskim w szkole?
Lubisz z panią Moniką lekcje?
Powiedz ładnie.
Tak.
Ale lubisz mówić po polsku? Jakby z koleżankami?
Tak.
Rozmawiasz po polsku z koleżankami właśnie?
W pokoju Tomka pojawił się nowy domownik. Mały kot z dużą kokardką i gruby
Ogonem.
ogonem. Tomek wlał mu mleka do miski i zrobił posłanie
Mhm.
swojego obok swojego łóżka.
Obok? Pięknie. Dziecko nie mówiło w ogóle po polsku.
Jej.
Z nami rozmawiać.
I po tym właśnie programie ono z początku zaczęło wymieniać to jeden, to drugi, trzeci wyraz. Później zaczęło z tymi wyrazami po prostu składać dwa, trzy do kupy, później pełne zdania, a dopiero teraz naprawdę widać, że nawet jeżeli coś ma, bawi się czymś, to często i gęsto jest tak, że pyta się: mama, a jak to jest po polsku?
Zdania pomału.
A jeżeli już zna ten wyraz po polsku, to jak jest to po angielsku? Czyli po prostu chce i interesuje się tym językiem i chce go rozbudowywać dalej.
Czy poleciłabyś ten program innym rodzicom?
Ja bym jak najbardziej poleciła ten program. Absolutnie nawet się nie zastanawiajcie, zapisujcie dzieci. To jest najlepsze, co możecie zrobić dla przyszłości swojego dziecka.
Jak myślisz, że jest szansa, że na przykład jak uda się ten program utrzymać później w middle school, no bo jakby według prawa oni teraz muszą wam zapewnić ten program do zakończenia tej państwowej szkoły, to znaczy do końca middle school. Myśleliście o tym, żeby na przykład wysłać ją kiedyś na studia do Polski, bo taką by miała możliwość, coś takiego.
No teraz jest troszeczkę za wcześnie, żeby mówić o studiach, ale jak najbardziej, jeśli będzie taka możliwość, jestem jak najbardziej za tym, żeby ona w Polsce zrobiła sobie studia, a później już ona zdecyduje, czy ona chce zostać w Polsce, czy chce wrócić tu i tutaj pracować. Nazywam się Magdalena Śliwa, to jest moja córeczka Kaja Śliwa, która właśnie skończyła kindergarten w dual programie i zdała do pierwszej klasy.